Cześć, witajcie w po, po długiej przerwie. Jak widzicie, za mną jest część budowli, tak pod skałą, bardziej w kanionie, jakby to tak widzieć. Ze mną jest Kacperox.
Siema.
I dzisiaj budujemy jedną z lokacji naszego serwera, który chcemy otworzyć dosłownie w ten dzień, w który ten filmik widzicie, czyli dzisiaj, a dokładnie to trzydziestego pierwszego stycznia. Więc jak widzicie, zaczynamy tu budować. Dzisiejszy odcinek będzie się skupiał na tym, jak to budujemy. I
Ale zanim, a propos, jak chcecie na nim zagrać, najpierw musicie dołączyć do naszego Discorda.
tak, oczywiście wszystkie informacje macie w opisie, jak standardowo. A teraz, nie przedłużając, muszę ściszyć Minecrafta, bo nagle się włączył. Muzykę, muzykę, o tak, muzykę wyłączymy, jest dobrze. Bo jakby słyszeć kroki i tak dalej musimy, ale muzyki nie chcę, bo nagle nam się włączyła. Dobrze, więc w tej lokacji oddalonej o prawie czterdzieści tysięcy kratek od spawna, jeżeli ją, tą lokację odkryjecie, oczywiście pojawi się tu komenda warp, oj, warp i będziecie mogli sobie tu wybrać miejsce. Na przykład jak wybierzecie sklep, to właśnie przekieruję na spawna sklep. Spawn to przed taką piękną budowlę, ale jak chcecie ją zobaczyć, to musicie dołączyć na I P, które, do serwera, które się znajduje na serwerze Discord, więc serdecznie zapraszam na Discorda. Jest też parkour, który prowadzi do pewnej też długiej budowli, w której są bardzo koks itemy na start i eventowa arena to właśnie o tej budowli, którą mówiłem, przed którą się zrespicie też jak wejdziecie w spawn. Nie będę tego klikał. Jak chcecie wszystko zobaczyć, to dołączcie, zobaczcie. A teraz możecie patrzeć, jak będziemy budować kolejkę. Więc tak. Mm, Kacperok, będziesz tu, bu- tu budował dalej?
No.
Jakby kopał, co nie?
Ale to kolejkę?
No tak, to będzie ta kolejka. Kop, jakieś zawijasy rób, co nie? Ja będę kopał tam.
A mogę skopać w dół?
No tak, tylko żeby, wiesz, żeby tory też można było kłaść i kłaść pochodnie. Masz pochodnie?
Masz. Se skopiuj. Dobrze, więc my się widzimy za małą przerwę. Po dla was krótkiej przerwie, dla nas no troszkę czasochłonnej. Jak widzicie, kolejka się rozwija, budujemy. Na początku z przyspieszeniem będzie trochę słabo, ale później jak się to będzie zapętlać, to myślę, że przyspie-, przyś-, przyspieszenie nie będzie takie złe. Dobrze. Tutaj nie wiem, jaka jest koncepcja.
A nie może tak być?
Znaczy może być, tylko nie wiem, jaka jest tego koncepcja.
No tak o.
No dobrze, jak będziecie chcieli poznać, jak to wszystko będzie wyglądać w późniejszym czasie, mamy tam rozwinąć kolejkę plan. I G G U do nas dołączył, niestety nie jest z nami na połączeniu, ale buduje domki. Więc to ja was serdecznie zapraszam do eksplorowania naszego świata. A już za niedługo będą też eventy na naszej arenie eventowej. Więc mi nic innego nie zostaje, żeby was zaprosić i życzyć miłego grania. Do zobaczenia. Cześć. Panie i panowie, oto wielki wybuch!
Dodam!
Szefa, chyba postawiłeś to na odwrót.
E, a. Dobra, <laughs> stop nagrywanie.
Ach. Drodzy państwo i drogie pan, panie, oto wybuch na naszym serwerze po raz pierwszy z takiej masowej ilości. I zaplanowany. Tak, dobra. Trzy, nie, odliczanie od dziesięciu.
Dwa.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Odsuń się, odsuń się. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dawaj, odpalaj!
E, coś popsuliśmy znowu.
Ja. Podejście numer trzy. Odpalamy za dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dawaj, odpalaj, odpalaj, lecimy, lecimy! Uh! A, miodzio lodzio.